Tego, że to jest też pomiędzy taki...
Jestem Piotrek i ty.
Szybko! Nie. Dzień dobry. Dzisiaj jesteśmy w bazie. Pięknej, las piękny. Proszę zobaczyć. Mgłem całe te. Piękny las zakwit. I teraz będziemy jeść pyszne gołąbki.
Słuchaj. Tutaj Krzysio. <laughs> Witam w następnym filmie z bazy. Długo nie było.
Mam niedobrą koszulkę. Muszę ją spalić.
Właśnie bardzo złe, musisz spalić.
Dlatego ją do roboty wziąłem.
Kurde, trzeba to zacenzurować.
Dlatego ją do roboty wziąłem. Patrzcie na moje buty.
<laughs> To, patrzcie. <laughs> Co robimy? Nic.
Nic, chodzimy i...
Dzisiaj gadamy, trochę porobimy. Nazbieraliśmy trochę chrustu, żeby... W ogóle ja w laczach w lesie, nie? To jest dopiero... Kucham ten vibe. Trzeba to ułożyć. Ej, ale w ogóle po co nam takie długie? Lepiej je skrócić.
Nie.
Wszystko nie, nie. To później wygląda jak wygląda. To wszystko było tak równomiernie.
Jest git.
Jakby to było wszystko tak równomiernie obcięte. Zmień ta koszulka.
No, do roboty ją wziąłem, żeby ją zniszczyć.
Szanowni Państwo, kochani moi. Jak to tak wygląda, to to wygląda moim zdaniem chujowo.
Ale to się utnie dopiero jak się skończy szałas i będzie taki fajny domek.
To...
Idziemy na shortsach takie coś.
Co na shortach?
No taki domek.
Aha. No właśnie robili tak. Mnie ciekawi, skąd ci ludzie, którzy nagrywają takie filmy, mają uprawnienia, żeby te wszystkie drzewa se tak tak ścinać, nie? Nie, o, wow. No, ej, trzeba... Ja wiem, co możemy zrobić. Zrobić tu taki porządek. Razem zrobimy porządek.
Tak. O kurde, jakie to długie.
Zupełnie tak.
Dam to tutaj.
Chyba nie poczuł. Ładna pogoda. Ło, cholera. Ło. O! A patrz, jakie to... Ja patrzcie. To jestem zdania, że to za chwilę jebnie. Ten jest taki ledwo i on w sumie mógłby tu być, wiesz? Ja go skrócę.
Ale też odcinki są nudne. Idziemy do lasu i budujemy szałas.
Kurde, ej, ty jesteś w takiej bańce, bo mówisz, że odcinki są nudne, a później nic nie chcesz na nich robić.
Ale teraz co my robimy? To w sumie no, równie dobrze byśmy mogli siedzieć i gadać.
No, wiesz, jak się choćby ciekawie gada, to wtedy też jest dobry odcinek, a jak my pieprzymy, co tam... <laughs> Tak, dobrze, że tego nie wrzuciliśmy. Ja tego chyba nie będę musiał tnąć. Mrówka. A tu trzeba umyć naprawdę, tu jest paskudnie.
Nie wiem, co ja robię. Wszystkie położyłeś.
No.
Już wszystkie, kurde.
Piękne.
Ej, ale w sumie wiesz, co sobie myślę? Jak już są liście, to może warto to wykorzystać.
No.
Ej, zrób... Wiesz co, chuju, po co ty to tu kładziesz? Przecież na początku były liście możemy położyć.
Gdzie stoimy już? Najpierw to się...
A, idź pan, chuj.
Patrz. Nikt się nie skapnie.
<laughs> Big 200 IQ. Liście może położyć, tymczasem on. Jebs, nie?
<laughs> Nikt się nie skapnie.
Runo leśne, be like takie. Tu liście wyrosły, on będzie jakieś ususoki zdawał. Ale trzeba sprawdzić klimat tego miejsca. Kurde, normalnie bombowo.
Zrobiliśmy szałas. O, dzień dobry. Nowy szałas, skończyliśmy go.
No właśnie skończyliśmy.
Robota skończona, idziemy do domu.
Ale ty często mówisz, że idziemy do domu. 22. Gdzie ty się tak śpieszy?
No tak tylko powiedziałem. Wiesz co?
Jeszcze. Jeszcze trzeba coś z liści. No jest co robić, co?
Ej, chcesz robić ten cały szałas?
Mi się nie chce robić.
Wiesz co, ja bym go skrócił tak do połowy co najmniej.
Ja bym, wiesz co zrobił człowieku? Te patyki przerzucił na tą stronę i zrobił jedną ścianę. Po co nam taka długa ściana?
Wiesz co bym zrobił? Od tamtego, ostatniego, tutaj, po lewej stronie, patyka bym zrobił taką ścianę.
Co byś zrobił? No. I byśmy go wtedy skończyli.
No.
Robimy to?
No.
Bo ja jestem za.
Bo tak to my to skończymy za 5 miesięcy.
Kurde, a jeszcze licząc, jak my to szybko robimy.
No my to budujemy od grudnia.
Wiecie ile nas w ogóle... Wiecie w ogóle ile nas w bazie nie było? Ja liczyłem 3 miesiące?
Nie wiem, ale my to od grudnia przecież budujemy.
No, od grudnia!
Albo i listopada. Nie, od grudnia.
Od grudnia gdzieś. A możemy się pomylić, ale nie wiemy dokładnie. Ale no długo, w skrócie. I to jeszcze nawet skończone nie jest.
To patrz, ile trochę materiałów.
A to nie jest największa budowla, bo my mamy w sumie, patrz, my mamy już ścianę w gratisie, więc generalnie przerwa konwersacyjna.
Teraz patrz, ile materiałów będziemy.
Znaczy, w sumie nie, ale będziemy przedstawiali. Czy ty się wywalisz, kamero głupia? Chyba nie. Więc jest git. Dobra.
Buduję ścianę.
Ale nie, w sumie nie musimy to zalepiać.
Jak?
Może to być tak. Też to tak zalepiać. Wiem jak.
No o to mi chodziło.
Wiesz jak? Nie chuj. O. Tu będziemy. To będzie się trzymać.
Po co?
Damy tu, patrz. Damy tu takie dwa mocniejsze, bo to jest akurat spróchniałe.
A wszystko jak to zrobić?
W środku? Kurde, ale wiesz, o co mi chodzi? Patrz. Tu będzie taka ściana na start. Nie będziemy tego kładli tak, bo to będzie, kurde, to będzie paskudnie wyglądało.
Ale to nie może wszystko działać.
Ale no właśnie nie będzie działać, bo patrz, bo ja to mogę ręką. A tak będzie, no to też niby spada, nie? Ale chodzi o to, że jak my tu wypchamy, to to się będzie trzymać.
What the hell?
To jest dla niego za ciężkie. Te fajki ci, one ci chyba już zaszkodziły. Wypikam.
Nie no, nie no, taka prawda, że Karol nigdy nie był kumaty, jak ja.
Jak to on tu nie... Jak to się kurwa tu nie zmieści przecież.
No to te wyższe dasz bardziej tam do przodu jeszcze.
Czekaj, ktoś do mnie dzwoni.
Dzwoni?
No.
To robi. Jest co robi.
Halo.
Potrzebny by był kamerzysta. Ała! Ała!
No dobra.
Bo w ogóle przed tym jeszcze tu jest dziura taka.
Muszę jechać za 10 minut.
Co?
Muszę jechać za 10 minut.
Dobra. No ale to zrobimy jeszcze w tym czasie, to się zetnij i... Nie, póki...
Ale to się tu nie zmieści przecież.
To ale ty masz... No to ściaśnij to!
No patrz. Nie, bo to właśnie... Musi się... Patrz.
Patrz, akurat się o to trzymiem, właśnie, wykorzystaj to!
No, ale kurwa tego tu nie zmieścisz.
Jak nie?
No, chłopie.
Przybij to! Wyrwij! Patrzcie to. Wyrwij to. Kurde, i to.
No właśnie.
<coughs>
A na mnie kurwa gadasz.
No. Może to idealnie. Tylko no, to tak odstaje, to nie za ładnie. To te niższe,
Żeś kurwa wymyślił.
myśmy tak przecież zrobili w starej bazie. Tak jak teraz właśnie robimy, chyba. Tak, myśmy tak robili. On ma te zaniki. To będzie super, ale on... Ja tu na pewno nie zostanę. Jakieś krzaki. Ty się zajmij tym dachem nieszczęsnym.
Ej, jak to się zrobić w środku szałasów?
Co?
Jak to się zrobić w środku szałasów?
Kurde, nie wiem w sumie.
No właśnie. Chciałem to zbudować tak jak ten.
Ale czekaj, o co ci chodzi? O to?
No tu.
Właśnie.
No.
A jakbyś to zrobił tak jak ty robisz, też byś tego nie zalepił.
No, chciałem to zrobić tak, że tu oprzemy o to, a w środku się oprze o te, co będą, no patrz, takie domino.
Ale to... Ja pierdzielę, ale to ładnie... Nie wiem.
Ale czemu ty sobie życie utrudniasz?
To właśnie nie utrudniasz se. Patrzcie, rozumiecie, o co mi chodzi? Czekaj, on w ogóle patrzy tu? Tak. Generalnie Karol ma pomysł, żeby na ostatni ten patyk, który tam jest, po prostu co?
Ej, co to jest? To!
Wrzucić tam te patyki, a ja chcę pomiędzy je dać, żeby one się trzymały.
Co to jest za sprzęt?
Dzień dobry. O, cholera. O. Patrzcie jakie... Chwyci to, bo światło mi... Patrzcie, tu mam masę takich ząbków.
Kurwa.
Dzwoni papuga. Dobra, chyba się... I widzisz? I widzisz? To się nie trzyma, bo to się nie będzie trzymać.
Kim?
Patyki. Kurde. Nie da. To ci się ześlizgnie. Daj to tak. Tak jak ja mówiłem.
Dobra, i tak muszę jechać.
Musisz już jechać.
No, bo muszę ławki sprzątać.
A co? Gdzie ławki?
Po ognisku.
A. A dużo tam masz?
No, ale są ciężkie.
No i widzisz, ja nic nie zrobiłem i to zleciało.
Bo to jest takie lekkie drewno.
Nie lekkie, tylko to...
No, ale zobacz sobie.
No jest dość spóźniałe, to też, ale...
Ja to mogę walnąć, to się rozwali.
Nie, nie. Chuju, no to było dobre.
No jak, bo dobre jak jest.
Aha. <laughs>
No i teraz się nie obali.
Co to zrobił? Ruszyło się właśnie. I żeby nie było, my się nie kłócimy, tylko po prostu to nie ma sensu.
No ale jak to ty zrobisz w środku?
To się będzie... No jak nie, a jak nie?
No ale przecież...
Ja nie wiem, jak ci się to chce trzymać, przecież to się nawet nie trzyma na żadnym... Jakby to było ogałęzione, to by miało sens. Ale to jest właśnie gołe. To jest... Nic kompletnie nie ma. Ja nie... Dobra, rób jak chcesz w sumie. Jak ci będzie trzymać, to ci podziękuję i tyle. Ła. Kurde, chyba musiał mieć jakiś śniatek, a nie rękami jak... Ten mech może tutaj dam.
No i patrz, trzymaj się.
Turchnij to ręką, to ci to wszystko zleci i tyle będzie.
No ale po co to szturać ręką, skoro...
A jak se sarna w nocy kopnie, a nie szturchnę?
A po co to ma sarna łazić?
A ja się założę, że tu nie jedna locha z tymi spała. Z młodymi. Bo tu jest nakrycie.
No mogło tak być, no ale...
Jeszcze jedna sprawa, jak ty to tak kładziesz, to się robią dziury. Jakbyś ty to położył tak obok, tak ciu, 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 ciu.
No ale muszę to oprzeć, muszę tak to oprzeć, bo to się obali.
Tyle z tym lepiej jest, jak ty to robisz, że łatwiej będzie dać, nie wiem, mech czy coś. Ale to jest jedyna rzecz, bo tak to kurde, no widzisz? Jak robi, jak chce w sumie.
Ale to ja jadę.
Kiedy
No bo muszę to robić.
się zbieramy? Albo... Czekaj, coś chciałem powiedzieć, zapomniałem. Ty serio masz tam tyle do robienia?
To... No, muszę to ognisko całe zakopać jeszcze i w ogóle.
A.
Zostać czy jedziesz też?
No właśnie nie wiem, kurde.
Nic nie zrobił. Jak to wygląda od środka?
Zresztą tak, no niby nieźle, no ale...
Nie ma źle. Będzie dobrze.
Nie wygląda źle, tylko właśnie te dziury, to jest...
To się zaklei to gliną.
Paskudne to jest.
Albo mchem.
Ja, no mchem prędzej, ale <laughs> to glina. Ja pewnie będę przychodził.
No to pełno gliny przecież.
Co?
Pełno gliny.
Właśnie nie ma nic praktycznie. Na cegielnię jeszcze jedź. To byś musiał jechać, dosłownie byś musiał na cegielnię jechać.
To nie ma daleko.
Ale ja pewnie tylko pojadę i tyle będzie.
Nie. Ty wyjechałeś, bo ci się chciało na mnie czekać.
Co?
Wyjechałeś sam, bo ci się na mnie chciało czekać.
Nie przyjechaliby. Nie przyjechaliby, taka pewna.
Jadę.
To
Nara.
na razie. Ja tu chwilę zostanę, ale też jadę za chwilę.
Co?
Zostanę tu chwilę, a też jadę za chwilę. Generalnie to tak wygląda ściana Karola. Nie chciałem. Tak to jest, kiedy się robi... Kiedy się nic nie robi. Tak wygląda moja ściana. Tak naprawdę różni się ona tylko tym, że te patyki są położone w środku i jeden jest na zewnątrz. To tylko mi się trochę nie podoba. Robienie takiej ściany jest o tyle trudne, że te patyki wszystkie najlepiej, żeby były z jednego drzewa, bo kiedy one nie będą z jednego drzewa, znaczy tego samego, to będą one po prostu wychodziły i będą się rozwalały w środku. Czyli na przykład tutaj, no tego już nie będę robił, bo to już jest <laughs> praca na pewno nie na dziś i na pewno nie bez Karola. Na pewno, no rozumiecie, o co mi chodzi. Ten jest na przykład chudszy, boże, grubszy od tego i ten tutaj lata. O to mianowicie chodzi. Więc jest to trudne, albo żeby znaleźć takie drzewo, które będzie po prostu idealnie dopasowane do tych właśnie, o kurde, ile robaków, które będzie dopasowane do tych właśnie pieńków. Ściana jest, powiedzmy, że skończona. Ten patyk tutaj też za bardzo nie ma jak wypaść, chociaż jakby chciał, to by bardzo wypadł. Szczerze wam powiem, trochę mi smutno, bo kurde pojechał, a mi się <laughs> wydaje, że on wcale nie ma dużo do zrobienia, no ale jak miał, no chociaż ja nie wiem, pewnie może i miał dużo, no to pojechał. Ja tu trochę tą ścianę odremontowałem, tak ona wygląda. Jedyne, co mi się nie podoba, to też praca nie na dziś. No to, że to tak wystaje, ale szczerze wam powiem, liczy się wydajność, a nie wygląd, więc no. Ale jak wygląda ładnie, to też wtedy jest bardziej wydajne. Może tak jest, nie wiem. Ja jestem cały czas za tym, żeby tamte ściąć, bo to wtedy nie wygląda w ogóle jak szała. Tutaj trochę wysprzątałem. Postaram się w sumie tą ścianę zrównać jeszcze. Następną rzeczą, jaką sobie zrobię, szczerze, moim zdaniem nie wygląda to za ładnie, ten tutaj przeskok. To jest taka szpara. Moim zadaniem będzie usunięcie tej ściany, zbudowanie nowej, mniejszej, a nawet do takich rozmiarów, bo tu są jeszcze za duże.
Szczerze wam powiem, na następny raz lepiej się wyposażę w, nie wiem, w rękawiczki, jakieś lepsze buty. Znaczy, ja sobie teraz chciałem wziąć klapki, bo szczerze mi się w nich jakoś źle nie robi. A tak się prezentuje ta ściana. Jedynie ten środek tam trzeba jakoś wypełnić. Jakbyście mówili, a Miłosz, ta ściana jest krzywa, to nie jest krzywa, bo po prostu tutaj nie dołożyłem kilku patyków, bo mi brakło. Będę po prostu dokładał. Nie chce mi się już. Zresztą nawet materiałów nie mam, bo z tego to już dużo nie zrobię. Po prostu całą tą ścianę chciałem przebudować. Dziś one są tu nawet tak dość równo. Co jeszcze? Generalnie ja już sobie dzisiaj daruję, jadę do domu, sobie coś zjem. Normalnie wszystko ładnie, pięknie. A co? Ja się po prostu z wami żegnam, tak wam pokażę, jak to wygląda. Tak więc z mojej strony byłoby to wszystko. Za Karola się pożegnam, bo go nie ma. Dzięki za oglądanie. Jeżeli ten dość pracowity odcinek w bazie się wam spodobał, zostawcie łapkę w górę. Pozdro, do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie.
Child,